Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj podejmę się wyzwania, które zaproponowaliście mi w komentarzu, a to wyzwanie będzie polegało na tym, że będę musiała wybudować prostokątny lub kwadratowy kształt domku i to właśnie będzie mój kształt domku. I trzeba coś fajnego z tego zrobić. No wyzwanie może się wydawać dosyć proste, ale z drugiej strony, jak zazwyczaj oglądacie moje filmiki, no to ja tak po prostu nie lubię sobie zostawić takiego podłego kwadrata, czyli na przykład takiego czegoś. No ja po prostu nie, ja muszę zawsze dodać jakąś ścianę. Na przykład jak już robię takie coś, to lubię sobie dodać tutaj ścianę i tutaj gdzieś po boku kolejną ścianę. Wtedy to się robi już takie mniej kwadratowe, a teraz właśnie w tym odcinku będziemy pracować na takim czymś. Ale oczywiście zanim przejdziemy do robienia jakiegoś fajnego domku z tego, no to zostawcie koniecznie lajka pod tym filmem i suba na tym kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, i możecie też napisać w komentarzu wasze pomysły na filmiki, bo jak widzicie, bardzo często ich używam. Dobra, trochę się obawiam tego challenge'u, ale też jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie finalnie, tak? Bo no po prostu ja nigdy od dłuższego czasu właśnie nie budowałam takiego kloca kloca typowego, ale wiecie co, żeby było jeszcze śmieszniej, to ja sobie tutaj dorobię drugie piętro i tutaj też właśnie będzie drugie piętro tego naszego domku i to będzie taki totalny klocek. Nie wiem jeszcze, jak bym chciała, żeby to podwórko wyglądało w tym domku. Na pewno gdzieś tutaj chciałabym, żeby było drugie przejście właśnie do tego ogródka. Tutaj postawimy sobie jakieś ogrodzenie za chwilę, ale właśnie, bo teraz moim planem jest takie coś, żeby zrobić coś fajnego z tego klocka, no to przydałoby się dodać jakieś balkony, tak mi się wydaje, że właśnie będziemy pracować takimi tarasami, balkonami, żeby ten kształt trochę zakryć. I nie wiem, czy jeszcze nie zmniejszę tego domku, bo może się wydawać trochę za duży. Dlatego dobra, ja totalnie gdzieś tutaj widzę z tej strony balkon, właśnie z przodu tego domku. Do tego jeszcze sobie tutaj zrobimy wejście pod spodem, właśnie w takim samym kształcie, w takim samym rozmiarze. Tutaj jeszcze od razu sobie jakoś podniesiemy ten domek. Fajnie by było również dodać tutaj, no dodać tutaj jakiś komin, ale z drugiej strony nie wiem, czy to jest legalne w dzisiejszym challenge'u, żeby właśnie dokładać jakiegoś kolejnego klocka, dlatego chyba zrezygnujemy z tego pomysłu. Jeszcze pomyślałam, że może fajnie by było też, gdybyśmy te tarasy troszkę powiększyli, czyli powiększyli nawet ten balkon na górze, żeby też tak troszkę bardziej zakryć tego klocka. I mam tutaj pomysł, żeby właśnie zrobić takie zadaszenie, które właśnie będzie nad tym balkonem i tutaj z tej strony będziemy mieć schodki i z tej strony też będziemy mieć schodki i to spróbujemy sobie jakoś tak fajnie zrobić. Ale na sam początek to oczywiście będziemy musieli tutaj dobrać jakieś ciekawe płoty i w ogóle, no na razie polecimy sobie z takim standardowym, jeżeli stwierdzę, że będę chciała go zmienić, to sobie go zmienimy, ale właśnie w takim klasycznym chyba bym zachowała stylu ten domek. Dobra, no i na razie to wygląda w taki sposób. No chyba nawet udał się ten dach, nie wygląda on jakoś źle, ale <laughs> powiem wam, że ogólnie ten domek mam wrażenie, że mega pasuje do tego otoczenia, w sensie do tych domków, które są tutaj z podstawki jakby zrobione, które zrobiło E A. Także mam wrażenie, że w dobrej dzielnicy zaczęliśmy tutaj budować. To tutaj jeszcze taką krawędź dodam właśnie tutaj na ten domek z tej strony, ale również na te na ten balkon, który jest w tym miejscu. I dobra, na razie nie wygląda to tak źle, tylko jeszcze tutaj mi trochę nie pasują te schody, że chyba jednak zmienimy je sobie na białe, ale później jeszcze może dobierzemy jakiś inny kolor, bo jakoś tak mi się na razie ten czarny z białym tutaj nie podoba. No i w sumie wychodzi na to, że mamy kloca. Mamy kloca w środku oczywiście, z zewnątrz to trochę inaczej wygląda. Jeszcze z tej strony. Nie wiem, co zrobić z tej strony, bo tutaj też jest taki, no jest taki klocek, no jest. Ale raczej nie będziemy tego zmieniać, bo nie wygląda to aż tak źle. Tutaj najwyżej sobie zastawimy jakimiś krzakami tę część. Ale dobra, na razie dobierzmy kolory na ten dach i ogólnie na te ściany. Dobra, dobrałam tutaj czarny dach. Jeszcze nie wiem, czy do końca będę chciała go używać, ale chyba tak, chyba tak właśnie zostawimy sobie. I mam pomysł, żeby może użyć jakiegoś kamienia na ten domek, bo ja rzadko właśnie używam jakichś takich kamieni, jakichś cegiełek, zazwyczaj używam jakichś paneli, więc może w tym odcinku się przekonam do jakiejś cegiełki, chociaż... O, no może nie do tej. <laughs> Dobra, chciałam się przekonać do tej cegiełki, ale chyba się nie przekonam. Nie, ale mam pewien jeszcze pomysł, żeby właśnie tą cegiełkę tutaj użyć. Tą część, gdzie są dachy, pomalować na taki ciemniejszy kolor i właśnie gdzie będą okna, tam sobie zrobimy takie, no takie paski, takie paski czarne, żeby właśnie tej cegiełki za dużo też nie było. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało finalnie, bo obawiam się, że może trochę nie wyjść. Ale dobra, no jest takie fajne odcięcie, więc chyba sobie spróbujemy takie zostawić to. Nie wiem, gdzie do końca będą jeszcze okna, więc może najpierw <laughs> dajmy okna, a później będę malować te ściany, tak jak będę chciała. Myślę, że bardzo ładnie by wyglądały takie okna. Bardzo mi się podobają ogólnie te okna, tylko bardzo mnie wkurza to właśnie z tych licealnych lat, że tutaj mi gada, że nie będzie z tego okna wydostać, ale mnie to nie obchodzi, ja po prostu chcę mieć ładne okno. Jeżeli chodzi o drzwi, to dodałam z podstawki tutaj z tej strony właśnie, żeby można było wyjść z tej strony na balkon i tutaj na dole właśnie jako wejściowe drzwi i tutaj jeszcze na dole umieściłam jedne drzwi wejściowe i z tej strony sobie już okna po prostu damy zwykłe. No i dobra, zrobiliśmy to taki, w takich ciemniejszych kolorach. Jeszcze nam tutaj pozostało pomalować fundamenty, więc to też może sobie polecimy w jakieś ciemniejsze, albo może też, może też cegiełkę damy na to. Ej, to chyba było takie fajne, pasujące do, do właśnie tych ścian, które zrobiliśmy, także zróbmy to. I jeszcze do tego podłogę trzeba pomalować na tych tarasach. Sobie też wybierzemy właśnie w takim ciemniejszym kolorze, chociaż to taki pod zielony podchodzi. Dobra, te kafelki będą jasne, bo jakoś tak te ciemne kolory mi tutaj nie przemawiają przeze mnie. Dlatego dobra, to jest taka baza nasza tego domku. Wygląda całkiem spoko, wydaje mi się. Jeszcze z tyłu, żeby coś tutaj dodać ciekawego, to może gdzieś tutaj właśnie pomiędzy tymi oknami umieścimy jakąś winorośl, czy coś takiego, właśnie jakieś roślinki na te ściany. Oto z tych licealnych lat by to fajnie wyglądało, tylko weźmiemy sobie te ścianki w kolorze białym i sobie właśnie to w taki sposób ustawimy. No i to całkiem fajne rozwiązanie, żeby właśnie coś tutaj po środku zrobić. I dobra, lecimy teraz z ogródkiem, bo ogródek mamy dosyć duży. No najlepiej by było to zrobić w taki sposób, że tutaj zrobimy takie wejście od tej strony i właśnie tutaj pociągniemy jakiś taki chodniczek do tego ogródka, który będzie no taki prostokątny chyba. Nie będziemy go jakoś tak specjalnie wydzielać, żeby miał <laughs> inny kształt, więc zróbmy na razie tak. Dos- dosyć duże to będzie, dosyć duże to będzie. Ja oczywiście użyłam tego w ogóle płotu z zabawy na podwórku, bo to jest mój ulubiony, jak wiecie. Za tym płotem może z tej strony dodamy sobie krzaki. Oto może sobie nawet zrobimy to w taki sposób, że tutaj zostawimy tą ścieżkę, tutaj sobie damy ten żywopłot i polecimy jeszcze z przodu tego domku właśnie z tym żywopłotem, chociaż nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. No to miałam inne plany.
Żeby to zrobić inaczej. Nie no dobra, to chyba też nie jest jakieś takie złe rozwiązanie. Nawet to mi się podoba. Tutaj sobie właśnie ścieżkę pociągniemy, a tutaj sobie jeszcze oddzielimy przestrzeń i posadzimy roślinki przy tym tarasie, tylko że właśnie to oddzielę takim mniejszym płotem. <laughs> Dobra, tutaj jeszcze zrobiłam drzewa właśnie z tej strony. Oddzieliłam to takim płotem skośnym. Jeszcze sobie tutaj oczywiście pomalujemy to wszystko ziemią. No i tutaj właśnie powstał ten chodnik, jak widzicie. I ten chodnik jest dosyć szeroki, także no nie wiem, czy to nawet nie za szeroki, ale tak to właśnie wygląda. I oczywiście tutaj, gdzie są te płoty małe, to sobie posadzimy jakieś kwiatuszki. Może się zacznę przekonywać do tego kształtu domku, jakby ja się tutaj ogólnie skupiłam na tym, żeby zmienić jakoś ten kształt domku, chociaż wydaje mi się, że można to zrobić na milion innych sposobów, także tutaj do woli możecie sobie kombinować. Ja akurat postawiłam na to, że tutaj zaczęłam z balkonami kombinować, ale wydaje mi się, że na różne sposoby można by się pozbyć tego brzydkiego kształtu. W sumie dla mnie on jest brzydki, jest taki nudny. Może niektórym się podoba po prostu taki zwykły, kwadratowy kształt i teraz sobie myślą, Boże, co ta Simdora wymyśla, przecież to jest normalny kształt domu. No ja się zgadzam z wami, ale jakoś tak w Simsach to mi to totalnie nie pasuje, bo w rzeczywistości na pewno kwadratowy kształt domku jest spoko. Wydaje mi się, że jeszcze tutaj gdzieś w tym miejscu można pododawać jakieś takie kamyczki. I jeszcze może tutaj w niektórych miejscach tak randomowo, gdzie jest ten żywopłot. Dobra, wygląda to nieźle z tej strony. Z tej strony również nie wygląda źle i zostało nam jeszcze, no została nam bardzo duża część do zrobienia tutaj właśnie. I tak się zastanawiam, czy by może jakieś szklarni nie walnąć tutaj? Może gdzieś w tym miejscu na przykład? Taką wiecie, małą szklarnię, w której będą doniczki z cztery, pięć, sześć. Tutaj akurat przydałoby się również, żeby dodać szklany dach, chociaż ten szklany dach to nie wiem, czy on tu będzie dobrze wyglądał. O, to może zrobimy go sobie w taki sposób. Oczywiście pomaluję to sobie na taką cegiełkę i możemy dodać też tutaj parę takich większych już okien. No i tutaj z tej strony po prostu walniemy sobie jakieś wejście i to wejście też będzie oczywiście szklane. Tutaj akurat poleciałam w takie ciemniejsze kolory, ale wydaje mi się, że też spoko to będzie wyglądać i poprowadzimy właśnie, akurat to jest tak naprzeciwko tej ścieżki, dlatego tą ścieżkę sobie poprowadzimy tak prosto. Dobra, tutaj wydzieliłam parę przestrzeni. Jak widzicie w tej części posadziłam drzewa, posadziłam roślinki. Tutaj wydzieliłam taką przestrzeń, w której będę chciała zrobić jakieś grządki właśnie do ogródeczka, takiego typowego ogródeczka. No a tutaj sobie roślinki jeszcze posadzimy właśnie w tych częściach, gdzie jest ta ziemia, a w tej części właśnie, gdzie jest ten żwirek, to sobie zrobimy pewnie jakieś miejsce do siedzenia. A tak wygląda wnętrze szklarni. Tutaj postawiłam na samym środku stół z jakimiś przyrządami właśnie ogrodniczymi, plus parę doniczek. Jeszcze tutaj jakieś roślinki i w tej części też roślinki, ale bardziej takie na ścianie. Tutaj grządki oczywiście też się znalazły i tutaj robimy sobie grilla. Tutaj standardowo użyłam tego grilla i tego parasola z zabawy na podwórku i jeszcze przy okazji zrobiłam tutaj nam, no te tarasy. Tutaj jak widzicie postawiłam kanapę z jakimś stoliczkiem plus jeszcze parę kwiatków, a tutaj z tej strony zrobiłam miejsce, no do opalania się to raczej nie, ale raczej sobie do poleżenia. I teraz możemy przejść właśnie do zrobienia domku naszego z w środku. Wydaje mi się, że tutaj większego problemu z ustawieniem tych pomieszczeń nie powinno być. Przynajmniej nie powinno być, mam nadzieję, że nie będzie. Ale szczerze jestem zadowolona. Na razie jak to z zewnątrz nam wyszło, to ja jestem mega zadowolona. Mam nadzieję, że w środku wyjdzie dosłownie bardzo identycznie, czyli bardzo dobrze. Tutaj myślę, że walniemy sobie schody gdzieś po środku właśnie tego domku. Tutaj w tej części oddzielimy sobie właśnie te przestrzenie i w tej części chciałabym zrobić jakąś łazienkę. Tutaj w tej części zrobimy sobie jakiś salon, no i tutaj chętnie bym zrobiła kuchnię. Kuchnię z jadalnią i to sobie po prostu podzielimy tak na pół, właśnie te przestrzenie. Tutaj będzie stół właśnie stał, a tutaj zrobimy sobie kuchnię, albo odwrotnie, nie wiem, jeszcze zobaczymy, ale przenieśmy się teraz do góry. Tutaj akurat chyba walniemy sobie taki korytarz na dwie kratki, żeby można było z tego korytarza wyjść na balkon, żeby nikt nie był poszkodowany czy coś takiego. No i na luzie, tutaj nam się zmieszczą po tej stronie dwie sypialnie i tutaj zrobimy sobie taką jedną większą sypialnię, która będzie miała dwa okna, a w tej części będzie druga łazienka w tym domu. Jestem zadowolona z rozkładu tego, z tych pomieszczeń i to było akurat mega proste. Jeżeli chodzi o kolory, to bardziej bym właśnie postawiła na jakieś takie cieplejsze niż na, niż na zewnątrz daliśmy, bo na zewnątrz to raczej kierowaliśmy się bielą i czernią, z tego co zauważyłam, dlatego może w środku trochę sobie ten domek właśnie ocieplimy bardziej. Dobra, na razie tak się prezentują te kolory. Jeszcze nie wiem, czy ich nie pozmieniam, ale raczej zostawimy tak jak jest. Ogólnie w tym korytarzu to za dużo rzeczy nie potrzeba. Na pewno trzeba będzie dać jakieś kinkieciki plus jakieś lustro tutaj powiesić. Może jakieś buty też postawimy i to będzie <laughs> naprawdę wszystko w tym korytarzu, bo tutaj bardzo mało miejsca jest. Nawet myślę, że takie opierane lustro będzie tutaj spoko rozwiązaniem, żeby właśnie nie zawieszać go na ścianie, bo też będzie mi to przeszkadzało z kinkietem. Nie wiem czemu, ale ten domek, tak sobie teraz myślę, ma taki vibe Simsów trzy. To były na pewno takie domki z bardzo dużymi werandami i zazwyczaj to były jakieś kloce, więc chyba to akurat taki vibe daje. A ogólnie chciałabym też ogłosić, że w galerii już macie wszystkie praktycznie domki. Dobra, może nie wszystkie, może o którymi zapomniałam, które robiłam w poprzednich odcinkach. Przepraszam, że ja jestem niesystematyczna w dodawaniu ich, ale właśnie jak to oglądacie, to na pewno te domki już powinny wszystkie być z poprzednich odcinków. Tutaj mam pomysł, żeby dać tą kanapę taką bardziej skórzaną i sobie właśnie zrobimy je tutaj w tej części i w tej części powiesimy sobie telewizor. Wydaje mi się, że to okno wywalę, nie wiem, jakoś tak mi ono tutaj szczerze mówiąc nie pasuje. Ewentualnie je sobie przesuniemy w tę stronę. Tutaj bym w ogóle chciała dać kominek. Ja wiem, że ja komina nie wybudowałam, ale powiedzmy, że a gdzieś sobie istnieje <laughs> jakiś wywietrznik z tego komina. Nie przejmujemy się tym, to są Simsy, na pewno nie jest potrzebne to. Sobie powiesimy oczywiście nad tym kominkiem telewizor i musimy teraz dać jakiś dywan, jakieś stoliki w tej części, a w tej części jeszcze nie wiem co zrobić, ale pomyślimy zaraz. Tutaj postanowiłam jeszcze dodać regał na książki i obok tego regału dodać takie półeczki i na tych półeczkach też sobie jakieś dekoracje ustawimy, bo nie chciałam tutaj jakiegoś obrazu wieszać, bo ja tak zazwyczaj robię, więc może dzisiaj zróbmy coś innego i to właśnie będą takie półeczki. Tylko teraz musimy dobrać dekoracje i chyba dobiorę je w takich jaśniejszych kolorach. Też w tym odcinku zdecydowałam się dodać parę poduszek, bo zazwyczaj o tym zapominam na odcinkach, a to rzeczywiście robi taki klimacik.
Dobra, właśnie tak się prezentuje ta część. Wydaje mi się, że całkiem spoko, bardzo w ogóle rzadko używam teraz tych obrazów, a kiedyś ich często mega używałam, dlatego powrót, może powrót w końcu. Tutaj jeszcze dałam lampeczkę z tej strony i przenieśmy się do tej części, w której no, ciężko będzie coś tutaj dać, chyba że postawimy po prostu biurko. No biurko to chyba będzie najrozsądniejsze tutaj roz- rozwiązanie. Dobra, bo sobie przypomniałam, że ja jeszcze mam takie coś i to jest takie, co to, organy bardziej? A pianino, to dobra, no, no dobra, organy, pianino, coś takiego i to jest z Rancza, więc jest nawet tutaj tak pasujące, chodzi mi rozmiarowo, dlatego sobie to tutaj wstawimy. No i tutaj obok jeszcze jakieś dekoracje by się przydały, tutaj akurat wstawię trawę w tym miejscu. Ja jeszcze pomyślałam, że może warto by było z tej strony też postawić jakiś fotel, żeby to miejsce tak zagospodarować bardziej, do tego jeszcze tą samą lampę, która była po drugiej stronie tego kominka, no żeby coś tutaj po prostu było. No i jeszcze obraz tutaj zawieszę w tej części, a resztę ściany zostawimy puste. No i dobra, to jest salon, dlatego przenieśmy się do kolejnego pomieszczenia i sobie chyba zrobimy na sam początek, no tutaj tą łazieneczkę. No tutaj nic odkrywczego w tej łazience nie zrobiłam, zrobiłam <laughs> zwykłą łazienkę. Tutaj jeszcze dodatkowo zrobiłam półeczki, no to jest akurat takie dodatkowe. No i tak tutaj dobrałam właśnie, zazwyczaj te same meble dobieram, więc tak się prezentuje łazienka na dole. I teraz przenieśmy się do tej części, tutaj na pewno będzie, jak widzicie już sobie po kafelkach, z tej strony będzie kuchnia. Tutaj może dobierzemy sobie z, z wystroju marzeń szafeczki, chociaż bardzo mi się te blaty trochę nie podobają. Dlaczego ich nie zrobili białych? To po prostu zasmuca mnie tak. No ale dobra, no to w tym odcinku będą granatowe blaty. Tutaj jeszcze sobie wstawimy oczywiście jakąś lodóweczkę plus kuchenka. Zlew niestety nie będzie pod oknem, tak bardzo, bardzo pod oknem, bo krzywo okno stoi. Tutaj sobie przy tym oknie jedynie co, to dam jakieś roślinki, powiedzmy, że tu jakieś bazylia, czy takie rzeczy, wiecie o co chodzi. W tej części sobie powieszę szafki. No trochę ta szafka tutaj wchodzi w lodówkę, więc muszę sobie, muszę je sobie jeszcze podciągnąć trochę do góry. Mam nadzieję, że nie prześwitują, no oczywiście, że prześwitują na górę. To lekko sobie obniżymy, już będzie dobrze. I dobra, mamy tą część zrobioną i teraz lecimy z właśnie z czymś na okno i na to okno oczywiście zawieszę po prostu zwykłą białą zasłonę. O Jezu, i te krzaki mi teraz wchodzą, muszę je przestawić. Teraz tak, lecimy z dekoracjami i tak sobie w sumie pomyślałam, czy by może wyspy kuchennej nie zrobić z tej strony? Rzadko to robię. A tutaj jest akurat takie fajne miejsce, że można by sobie jakąś wyspę właśnie dać, bo to nie będzie w niczym przeszkadzało, bo tutaj i tak będzie stał zaraz stół, będziemy sobie robić. Chyba że po prostu stołków nie będziemy do tego dokładać, to też jest możliwość jakaś, a po prostu więcej blatu będzie. Tak chyba właśnie <laughs> zrobimy. Tutaj stwierdziłam, że jeszcze dodam mikrofalę, bo rzadko używam takich sprzętów, więc może warto by. Tutaj w tej części dodałam jeszcze chlebak plus suszarkę na naczynia, tak dobrze, to jest suszarka. Tutaj dodałam ręcznik plus miejsce na łyżki właśnie przy tej kuchence, czyli tak jak zazwyczaj robię i wydaje mi się, że tutaj jeszcze spoko będzie nad tą wyspę kuchenną. To fajnie by było dodać jakieś tutaj lampy, dlatego te lampy właśnie będą tak wyglądać. Wydaje mi się, że całkiem spoko wygląda ta kuchnia. Gdyby nie te blaty, to by było dziesięć na dziesięć, jest dziewięć na dziesięć. Tutaj pod kolor jeszcze dam stół właśnie z krzesłami i pod to też sobie zaraz damy dywan, ale na razie te krzesła muszę <laughs> wybrać.
A to weźmiemy sobie też z wystroju marzeń, żeby już tak było pod kolor. A w sumie może sobie ten stół nawet damy tak na środek tego pomieszczenia, czy może nawet w tą, o, w tą stronę chyba będzie lepiej. No i znowu to okno jakoś krzywo jest. Co ja tak krzywo te okna dałam? Ale powiesimy na te okna tą zasłonę. Jeszcze tutaj dałam świeczki na stół i z tej strony powiesiłam obraz. I to by było na tyle właśnie z tej przestrzeni. No i przenosimy się do góry. Na górze oczywiście będzie trzeba coś w korytarzu postawić, bo ten korytarz jest trochę szerszy niż ten na dole, więc dajmy sobie o tutaj jakiś stolik. Nad ten stolik damy sobie jakiś obraz, może niekoniecznie aż w takiej pomarańczowej ramce, chociaż... Dobra, ta jest trochę ciemniejsza. Dodałam tutaj też taki kolorowy wazon. Tutaj jeszcze oczywiście wypadałoby jakieś obrazy powiesić, więc niech będą takie w złotych ramkach i to by było chyba na tyle właśnie w tym pomieszczeniu. I co my najpierw możemy zrobić? A zróbmy łazienkę. I mam pomysł oczywiście, żeby dać tutaj wannę narożną, bo ta łazienka jest dosyć duża. No i myślę, że prysznic też tutaj można gdzieś zmieścić. I oczywiście tutaj jeszcze brakuje nam toalety, więc toaleta będzie w tym miejscu. Tutaj w ogóle zrobiłam miejsce na umywalki, ale to mi się tak, nie wiem, czy to mi się podoba. Dobra, zostawmy to. Tutaj jeszcze zasłonę na to okno powieśmy, żeby można było sobie zasłonić, oczywiście, jak będzie ktoś podglądał. Tutaj jeszcze powiesiłam szafeczki i na tych szafeczkach damy sobie jakieś kosmetyki, bo one akurat będą tak fajnie w tym miejscu wyglądać. Dobra, wiecie co, jednak zamieniłam. Zamieniłam toaletę z tymi umywalkami, bo coś mi tutaj nie pasowało w tym, nie wiem co, ale coś mi nie pasowało. Jeszcze to lustro chyba wymienię. Dajmy sobie takie dwa mniejsze, tylko je sobie podwyższę trochę. Dobra, zmieniłam jeszcze kolor tych szafek, bo coś mi się właśnie nie podobało i może to przez to, że te szafki były po prostu zwykłe białe. No dobra, nie wiem, sprawdźmy to sobie. Jeszcze tutaj oczywiście brakuje paru dekoracji, to sobie damy papier toaletowy, w tym miejscu jakiś kosz na pranie, żeby coś stało po prostu tutaj, no i dywanik. Tak, dywanik na podłogę musi być. A jeszcze dajmy sobie kwiatka. Zawiesiłam też tutaj obraz nad toaletą, żeby coś było i przenosimy się teraz do sypialni. Tutaj akurat mamy trzy sypialnie, dwie są jednakowych rozmiarów, ale zajmiemy się na sam początek tą większą. O, i tutaj w sumie ja jeszcze tego nie używałam, tego koloru, tego łóżka, a może taki sobie weźmiemy? Nie, dobra, weźmiemy sobie taki niebieski. Bardzo mi się on spodobał. Do tego dobierzemy sobie oczywiście, o ile mi się uda dobrać, bo ten kolor nie jest identyczny, no ale dobra. Dobierzemy sobie właśnie półeczki. Dobra, w tym odcinku zrobimy sobie taki zagłówek. Uuu, a może zrobimy go sobie w kolorze takim niebieskim do tego łóżka. Ej, patrzcie, a to jeszcze lepiej będzie wyglądało na przykład z takim różem, ale to fajnie pasuje. Ja to chyba zrobię tak. Dobra, te szafeczki tutaj na pewno nie pasują, więc to musimy sobie usunąć, ale zamiast tego po prostu sobie tutaj postawimy jakieś lampki takie stojące. O ile to jakieś będą pasować, halo. Dobra, jednak żadne nie pasowały stojące, ale będą za to wiszące, też będą takie kolorowe i do tego udało mi się dobrać stoliki i wybrałam okrągłe akurat. Tutaj jeszcze przydałby się jakiś dywan i proponuję taki z Rancza, ale nie wiem w jakim kolorze jeszcze. Chyba ten będzie tutaj najlepszy i weźmiemy go sobie no, w takich dużych rozmiarach, żeby właśnie pod to łóżko dać. Okej. No i teraz Wystarczy dobrać jakieś kolory ścian. Ja nie sądziłam, że największa sypialnia w tym domu będzie różowo-niebieska, ale ten różowy na przykład na te ściany będzie tutaj odpowiedni. Do tego powiesiłam białe zasłony i w tej części jeszcze będziemy musieli zmieścić jakąś komodę. Dobra, to będzie po prostu w tym miejscu komoda, w tym pokoju. I ją sobie może zrobimy w kolorze białym i obok postawimy jakieś lustro. Znaczy w kolorze białym, to jest różowy. Myślałam o różowym, powiedziałam biały. Do tego jakoś, jakiegoś kwiatuszka tutaj wstawimy i obok niego jeszcze fajnie by pasowała chyba trawa. No i tutaj lustro różowe, nie wiem, o tym powiedziałam? Chyba nie. Dobra, szczerze nie wiem, jak to wyszło tak fajnie, ten pokój. Jestem sama zdziwiona, ale naprawdę mi się to połączenie podoba. Tutaj jeszcze powiesiłam w tej części obrazy, jeszcze postawiłam te obrazy na podłogę. No a w tej części dodałam takie no typowe dekoracje właśnie na komodę. To będzie lampka i takie miejsce na biżuterię. No i to by było na tyle w tym pokoju. Naprawdę mi się on mega podoba, ale w ogóle jak on się różni od pozostałej części domu, to jest hit. Ale zostały nam dwa jeszcze pokoje i w tych właśnie dwóch pokojach też będą sypialnie. Może w tym pokoju zrobimy sobie pokój dla gamera. Dobra, spodobały mi się te kolory różowe, ja naprawdę robię tutaj różowy pokój znowu. No przepraszam was, ale ja muszę. Dobra, tutaj wstawiłam w tej części łóżko i w tej części zrobiłam taką, no tutaj dwie komody i tutaj będą jakieś półeczki na dekoracje. Sobie możemy w sumie już umieścić te dekoracje i tutaj na pewno chciałabym umieścić pudełka. Tutaj użyłam sobie takiego fioletowego koloru na te ściany i wydaje mi się, że całkiem spoko one tutaj właśnie współgrają z tym wszystkim, co tutaj dodałam. Jeszcze w tej części zrobiłam taką no mini toaletkę, bo tutaj właśnie dałam kosmetyki i przy tej mini toaletce chciałabym umieścić jeszcze jakąś pufkę. I ta pufka będzie w kolorze białym. Powiedzmy, że to jest funkcjonalne. No wszyscy wiedzą, że to nie jest funkcjonalne, ale w rzeczywistości to by było funkcjonalne. Tutaj jeszcze dodam plakat i może w sumie nad to biurko też jakieś plakaty byśmy dodali. Jak to ma być gamer, no to pewnie jakieś plakaty mu się podobają. O, na przykład Simsowe. Tutaj jeszcze też dodałam jakieś takie gamingowe dekoracje, bo tutaj są płyty, jakiś pad. No i dobra, została nam tylko ta część koło łóżka i jeszcze na tą podłogę chcę dać dywan. No i tutaj jeszcze w tej części stwierdziłam, że będzie fajnie łóż... Boże, łóżko, <laughs> jakie łóżko? Lustro pasowało, dlatego to lustro sobie damy między właśnie tym biurkiem a tym łóżkiem i to by było chyba na tyle z tego pokoju. Bardzo fajnie wyszło, wydaje mi się. No i dobra, przenieśmy się do teraz do tego pokoju ostatniego i powiem wam szczerze, że nie spodziewałam się, że tak dobrze nam wyjdzie ten domek, jako taki typowy klocek, no ale wyszedł, wyszedł, w końcu wyszedł, w końcu się udało. Najbardziej się obawiałam tego, że z zewnątrz może on wyglądać naprawdę źle, ale wyglądał dosyć fajnie. Tutaj jak zwykle pokój dla dziecka robię w niebieskich kolorach, ale to już po prostu jest w mojej krwi chyba zapisane, w moich genach, że ja muszę takie rzeczy robić. W ogóle rzadko takie rzeczy wpycham do pokoi dziecka. Nie wiem czemu, bo może zazwyczaj nie mam miejsca, a tutaj akurat nie wiem, tak się złożyło, że te pokoje bardzo ustawne wyszły, dlatego tutaj będziemy mieć takie dla małego alchemika, naukowca stanowisko. Tutaj będzie biurko, łóżko, tutaj koło łóżka właśnie szafa, jeszcze dodałam misia. No i jeszcze przydałby się oczywiście dywan tutaj na podłogę, więc on sobie będzie pewnie też niebieski. O, taki fajny, trochę, u, trochę w oczy razi, <laughs> ale niech będzie. Tutaj jeszcze dodałam plecak koło właśnie tego biurka, lampeczkę, książki, jakieś pudełeczko, no i nad to biurko parę takich dekoracji właśnie na ścianę. W tej części też powieszę jakieś plakaty, niech sobie wiszą i to by było właśnie na tyle z tego ostatniego pokoju. Bardzo ogólnie mi się podoba ten domek, który wyszedł nam wewnątrz i z zewnątrz też. I szczerze mówiąc obawiałam się, że z zewnątrz będzie lekki problem, żeby ten kształt jakoś tak zrobić w ładny sposób, ale oczywiście się to udało i właśnie to się prezentuje w taki sposób, także wyszło całkiem dobrze.